Cześć, ja jestem Diablo Gaming i dzisiaj nagrywać będziemy polowanie na zwierza, odcinek drugi, a więc lecimy, let's go! O, po, y, grałem sobie trochę poza nagraniami i zauważyłem, że są tutaj dwa światy. Taki i taki. Na razie zagram sobie na tym świecie i pierwsze co to będzie chyba y, Trial of Hunter. Go hunting. Hunting. Ulepszyłem sobie broń tak w międzyczasie. No i lecimy dalej. Mission. Właśnie tego nie umiałem przejść. Long, long shot. Okej. Ale czemu ja trafiłem long shot? Kill one with a long shot. No to long, no to jest płuco. Tu jesteś. Nie, nie, nie. Back. Thermal. Tutaj, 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 tutaj. No, <laughs> ale w ogóle beznadziejnie zrobili to, że... O, i w ogóle mam mikrofon. Nie wiem, czy będzie to widać. W sumie to słychać. Może zrobimy jeszcze raz. Bounty hunting. O, i chodzi o to tutaj właśnie, żeby polować na ptaki. Body. Aj. Body. Body. Ale mi idzie. trzy na osiem Eagles. Body. Cały czas jest body. Ale poszedł. Aj. Aj. Body. sześć na osiem. O nie, zniknął za skałą. O nie. Aj. Aj. Nie wyszło. Tak blisko. Aj! Szybko. Nie umiem go trafić już.
Body. Jeszcze jeden. Orzeł. Szybko, trzydzieści cztery. Body, okej. osiem na osiem. Co? Nie. Eagle to, Eagles to są orły. I orły zastrzelone. Go hunting. To zrobię tak. Mogę się zrobić tak. Damage. No, notka. No nie. Ta, ta, ta. trzysta dwadzieścia osiem mogę to ulepszyć. Zoom. Mm-mm. Aż nie. O, reload time mi się przyda. Reload time? Nie. Więc pójdziemy sobie go hunting. Pro, proced. Pro, nie wiem, co to jest procent. sześć eagle. S. Nawet nie wiem, jak go trafiłem. Ja nie mogę. O! <laughs> Nawet nie wiem, jak to zrobiłem. No nie. No dobra, jakoś mi się udało. trzy na sześć. To gdzie tutaj już? Tutaj też jest. Uuu, i super. Jak dam exit i zobaczymy sobie challenge. Trial of Hunter. Dobra. Trzeba wszystko zobaczyć. Aha! No jak? No fair. Ja nie umiem. Czasami to się w ogóle nie chce wcisnąć ten przycisk od strzału. Dobra, start. O! Jest! Zdążyłem.
<laughs> Jakim cudem ona to zrobiła? Akurat się odwróciła, a ją trafiłem. Level up. No i jak? Myślę, że skończymy na tych polowaniach. Serię będziemy dalej prowadzić standardowo. I nie wiem, ile będzie z tego odcinków. No, a więc z mojej, z mojej strony byłoby to wszystko. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i cześć!